No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest już drugi dzisiejszy filmik. I to jest kolejny odcinek z serii Transfer News. I sobie powiemy dzisiaj o, bardzo ciekawej sytuacji, o której napisał Bild. Według Bilda Zinedine Zidane poprosił Real Madryt o pozyskanie z RB Lipsk Daniego Olmo, czyli gwiazdę FC Barcelony, która była w jej akademii, ale przeniósł się do Dinama Zagrzeb. Tam miał niezłe staty, później przeniósł się do RB Lipsk w zimę tego roku. No jakoś się pokazał fajnie. Z Hiszpanią wygrał Mistrzostwo Europy lat 21. Był w drużynie, która rozwaliła naszych wtedy 5-0. Utalentowany Hiszpan już nie po raz pierwszy jest łączony z królewskimi. Podobnie rzecz się miała w kwietniu 2019 roku, jeszcze przed wyjazdem z Dinama Zagrzeb do Bundesligi. Różnica polega na tym, że teraz o gracza zabiega sam Zizou. Szkoleniowiec madryckiej ekipy nieustannie przeczesuje rynek w poszukiwaniu ciekawych i zarazem perspektywicznych graczy, a po odnotowaniu w kajeciku takich nazwisk jak Benoit Badiashile czy Jules Koundé z Sewilli, tym razem na jego liście życzeń znalazł się Dani Olmo. 22-latek ma za sobą udane miesiące, podczas których rozegrał 12 spotkań w niemieckiej Bundeslidze, notując w nich 3 trafienia i asystę. Do tego w wyniku ofensywny pomocnik bądź skrzydłowy dorzucił występ w Pucharze Niemiec i dwa kolejne w Lidze Mistrzów. W obu tych rozgrywkach strzelił po golu. Teraz zaledwie pół roku od momentu transferu wartego 20 milionów euro kwoty podstawowej i następnych 15 milionów w formie bonusów może on ponownie zmienić pracodawcę. Jak podkreśla Bild, RB Lipsk ze swojego piłkarza oczekiwałby 40 milionów euro. Niemieccy dziennikarze skontaktowali się również z agentem Olmo, pytając go o potencjalny transfer na Estadio Santiago Bernabeu. Co ciekawe, nie wykluczył takiej możliwości. Nie mogę tego potwierdzić ani zaprzeczyć, ale kto wie, co wydarzy się za 10 dni. Na ten moment jest jednak pewne. Dani Olmo jest szczęśliwy w RB Lipsk, powiedział Andy Bara.
No i jak wiecie, jest ciekawa sytuacja. Zizou po raz kolejnego chce piłkarza, który miał przeszłość w Akademii FC Barcelony, bo takim był też Kubo, Takefusa Kubo. Ale no, myślę, że no, perspektywiczny zawodnik, bo ma 22 lata. Może być dobrym zawodnikiem. Wiecie, no trzeba korzystać z głupoty Barcy i oddawania takich talentów do słabszych klubów, a później płacz o tym, że większe kluby czy Real im zabiera, czy Atletico. Jest to trochę śmieszne. A wy co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. A na razie to na tyle. Do zobaczenia i na razie. Elo.